Witam Państwa w elitarnym gronie osób zakwalifikowanych do naszego ostatniego etapu rekrutacji na stanowisko redaktora w naszym portalu Gwiazdach Duperelek.
Niech będzie pochwalona Edyta Górniak i Maryla zawsze w spódnicach.
Niech będzie pochwalona Edyta Górniak i Maryla zawsze w spódnicach.
Teraz i zawsze! Bardzo dobrze. Proszę Państwa, wszyscy mieliście dokładnie to samo zadanie. Przeprowadzić wywiad z zespołem Fil, czyli utaplać ich w gnoju. <laughs> Dobrze, kto zrobi to najlepiej, dostanie robotę, a może dostanie szansę na statuetkę hieny roku. Dobrze, kto zacznie? Proszę.
Czyli to miał być wywiad z Filem?
Tak.
Bez pedo?
Bez.
Do widzenia.
To może w takiej, e, może w takiej sytuacji ja?
Proszę bardzo.
Dobra. Bo ja jestem, dzień dobry, profesjonalną dziennikarką. Ja e, ten reportaż przygotowywałam bardzo długo, pół roku, sześć miesięcy. Jeździłam za zespołem Fil wszędzie, wszędzie, wywiadowałam ich, wywiadowałam i dowiedziałam się na sam początek, e, odkryłam, rozwiązałam zagadkę, skąd pomysł na nazwę Fil.
Skąd?
Oni są z Filipin. <laughs> No.
A nie ze Śląska?
Znaczy, ja jestem z Warszawy, to dla mnie to to samo. Tak, ale sami państwo e, niech zobaczą. Proszę bardzo, to są Filipińczycy.
Jak anioła głos usłyszałam ją, powiedziała: patrz, tak to na rozstaju dróg stoi dobry Bóg, On wskaże ci drogę.
A, w ogóle bardzo mili ludzie, bardzo, bardzo mili ludzie i w ogóle usunęli mi po wywiadzie woreczek żółciowy.
A mi kamień nerkowy z napisem love.
Dziwię się, dziwię się, że to powiem, ale muszę pani to powiedzieć, jest pani nawet za głupia nawet na nasz portal.
Dziękuję. A no to kiedy zaczynam pracę?
No może pani wrócić, jak pani woreczek odrośnie.
Idę.
Tak.
No dobrze, do widzenia.
Do widzenia. Teraz pani.
E, ja nazywam się Baśka Polak, a to jest moja przyjaciółka. Janina nie za szybka.
Tak. I, i my przeprowadziłyśmy wywiady z panem Kupichem, e, dlatego że ja jestem jego największym faunem.
A ja fluorem.
No, faktycznie coś pastą daje.
No, buty czyściłam. Białe.
I my te wywiady z tymi pytaniami zrobiłyśmy z panem Filem Kupichem, tylko proszę się nie zdziwić, bo przy każdym pytaniu i my, i on się przebieraliśmy.
Dobrze, dobrze, proszę pokazać.
No, a... No ale tak bez drinka? Proszę cię. O, proszę cię. Przestań, cponiu. Może ty byś coś najpierw pokazał. Pokaż, na co cię stać.
Uhu, ale nie jeden raz.
Aj, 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 aj.
Może później. Wywiad proszę pokazać.
Dobrze, proszę pana, to te wywiady z panem Filem Kupichem będą wyglądały tak, że my zadajemy te pytania w tych wywiadach, a pan Fil Kupich,
Tak?
czy coś tak, tak, będzie odpowiadały na ekranie.
Dobrze. Czyli to zaczynam, tak?
Start.
Dobrze. Dzień dobry, panie Filu. Dzień dobry, to my. Mm. Uwaga, czytam. Mogłabym udawać, że jestem wdzięczna za poświęcony czas, ale przejdę może od razu do rzeczy, które interesują ludzi najbardziej, czyli do pieniędzy. Czy to prawda, że wzorem biznesmena jest dla pana prezes Orlenu Dane, Daniel Obajtek?
Tak, zdecydowanie tak. Na pewno e, inwestuję raz w roku w, w jakąś nieruchomość.
Czyli nie widzi pan nic złego w działalności pana Obajtka.
Bardzo dobrze, brawo, oczywiście. Niech działa, niech robi, niech kapuchę zarabia, niech tam laski wyrywa.
No dobrze, bardzo fajnie, ale wracając do nieruchomości. Yy, ma pan kilka mieszkań, prawda? Proszę skinąć głową. Ma pan.
Tak.
Świetnie. To może pan Kupicha ma jakieś marzenia z tym związane?
Kupicha chce wyrzucić e, biedną, młodą parę na bruk.
Z całego serca życzę spełnienia marzeń.
Podoba mi się pani wrażliwość.
Wiem ze swoich strumyków, to znaczy źródeł, że jak każdy celebryta przeszedł pan kilka operacji plastycznych. Była już operacja łokcia i nieudana korekta lewego pośladka. A co teraz? Jakieś modelowanie nosa? A natomiast?
Natomiast wydaje mi się, że na pewno będę coś próbował yy, kombinować z jakimś klejeniem uszek. Yy.
O! No. Jak tak patrzę, uszka to rozumiem, no bo szału nie ma. No ale podobno się okazuje, że to jest nie wszystko, ponieważ po czterdziestce, nie chcąc mieć więcej dzieci, poddał się pan kontrowersyjnej amputacji.
Nie mam bata, mam czterdzieści dwa lata.
To jeszcze, to jeszcze nie tak dużo, to można było trochę batem postrzelać. Ale najważniejsze, że nie wstydzi się pan swoich problemów z seksem. Proszę opowiedzieć historię ze Szczecina.
Jedna z y, dziewczyn nie miała stanika i pokazała piersi, tak podniosła.
I?
No nie wiem, nie, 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 nie doszedłem.
O, no. Bardzo y, mi miło, że opowiada pan nam o swoich intymnych problemach. Po prostu czuję więź.
Ja powiem państwu, że z małpą nie wygrasz, ale taką małpą małpą.
Może i małpa. Najważniejsze, że wygrałam. No, a teraz troszkę o modzie. Lubi pan czapki? Co widać? Ale widzę, że trochę nie widać, bo pan po prostu nie wziął. Proszę zdradzić, jaki jest choć jeden element takiej pańskiej garderoby, której po prostu, no, u pana nie uraczysz.
Czyste majtki.
Czyli coś nas łączy. Dobrze.
A propos, proszę powiedzieć, czy kojarzy pan kabaret K S M?
K S M. Cokolwiek znaczy ten skrót. Pewnie macie <clears throat> dziewczyn w bród.
To by, to była piosenka, którą zaśpiewał pan na dziesiąte urodziny kabaretu Kieleckiej Spółdzielni Mieszkaniowej. A proszę powiedzieć, czego życzy pan chłopakom dzisiaj, w czasie pandemii?
Niech przeżyją.
No, dobre i na czasie.
Tak na koniec tych wywiadów. Proszę mi jeszcze powiedzieć, dlaczego zdecydował się pan, aby wziąć udział w programie Klinika Skeczów Męczących w telewizji Polsat?
Poprzez na przykład taki program możemy zebrać kupę kasy na to, żeby e, pani dyrektor mogła tym w sposób mądry zarządzić.
Um, mam nadzieję, że pani dyrektor Terentiew tego nie widziała.
Dziękujemy panu bardzo, bardzo dziękujemy panu za nasze wywiady. Naszym gościem był pan Piotr Kupicha. Dziękuję. Dziękuję.
Dzięki.
<laughs> Wiadomo. No a tak już, no tak już poza kamerą, nie? Podobały się panu nasze wywiady z nami?
Kur... strata czasu po prostu.